Naszą listę zaczniemy od powrotu dawno niewidzianego twórcy, Studio Praha, który w trakcie ostatnich 3 miesięcy wydał sporo projektów. Niektóre z nich to zaległe lub niedokończone projekty sprzed lat. Cena życia, short. Krótki film akcji stworzony w 2022 roku, który dopiero teraz został zmontowany i opublikowany. Fabuła jest dość prosta. Zabójczyni dostaje zadanie zabicia rywala zleceniodawcy.
Takiego jak ja.
Świetny lokal, w którym można
The Movies Mleeko. Krótki film o tym, jak wyprawa po mleko może odmienić czyjeś życie. Wzruszająca opowieść o miłości, poświęceniu, systemie prawnym, zemście i nietolerancji laktozy.
Ej, co do chuja!
No cóż, natury nie oszukasz, ale jak na zmarłą od tygodnia to naprawdę nieźle się trzyma.
The Movies Mle 2 Eko. Po wydarzeniach z Mleeka Gregor Schillertzauer trafia do paki za spalenie baru mlecznego.
Spróbujmy ci nadać taki fest dupny imidż, że ludzie zamiast się ciebie bać, to jeszcze będą pytać, kto cię tak umalował.
Tydzień później jego tragicznie zmarła żona Sylvia nagle wstaje z grobu. Co stoi za jej zmartwychwstaniem?
No, to jeszcze dekolt zrobimy.
Co z tym wspólnego ma tajemniczy konglomerat mleczarski i skisłe mleko, które trafiło do sprzedaży?
Tu tego ten i o. I łapaj lustereczko i powiedz przecie, kto cię tak ujebał jak księżną nowego.
Czy Sylwia zemści się na tych, którzy doprowadzili do tego stanu i uwolni swojego męża? The Movies Warszafka Rejser. Rejser Jerzy pragnie pokonać w wyścigu ulicznym zadufaną w sobie Zoję, po tym jak ośmieszył się w pierwszym wyścigu. Wraz z kumplem Szmajserem wpadają na plan. Jaki? Kurwa, sprytny.
Ciężko stwierdzić.
To miała być zwyczajna sprawa, ale szybko przemieniła się w coś więcej.
The Movies. Borkowice Noire. Detektyw Ludwik Kotas prowadzi sprawę tajemniczej śmierci Franka Salmonelli, brata Lady Arabelli.
Proszę wejść. Z kim mam przyjemność rozmawiać?
Nie wie jeszcze, jak wielki wpływ będzie miało to na jego przyszłe życie.
Mój brat Franco parę miesięcy temu zaczął pracę w pewnej firmie.
Ta o tutaj to nie jak.
Garry's Mod, kambodżańska telewizja.
Pochodzi z USA i będzie naszym bodyguardem.
Film zmontowany w Windows Movie Maker na przełomie 2015 i 2016 roku.
Dawaj Gmod, przedstaw się widzom.
Parodia Borata inspirowana serią gmod Hills autorstwa wilku.pl.
Ta, gdybym tylko wiedział, co to znaczy. Jak zapewne państwo widzicie, jesteśmy aktualnie przed Kasa Kutasa.
Pierwotnie miała być serialem, no ale wyszło jak wyszło.